To są wszystko historyjki, które brzmią co najmniej dziwnie, jeżeli nie czyta się ich z kluczem duchowym. Dopiero w momencie, kiedy macie klucz duchowy do tych wszystkich historyjek, to możecie je użyć do zastosowania w swoim własnym życiu. Inna sytuacja, która mnie kiedyś spotkała niedawno. Otóż z moją znajomą z Białorusi <clears throat> przekraczaliśmy granicę na Brennerze. Brenner to jest taka, Brenner Pass to jest taka przełęcz alpejska, granica między Austrią a Włochami, gdzie no, jest przewężenie, obniżenie takie, że tiry mogą spokojnie przejeżdżać. Jest to też taki punkt tranzytowy dla wszystkich emigrantów nielegalnych, którzy tam się czają na dworcu w Bolzano kolejowym i na pociąg, na jakąś okazję po to, żeby przez Brenner przeskoczyć do Innsbrucku i do Austrii. Także tam psy, które jak wiecie doskonale wyczuwają ludzki strach. I w momencie, kiedy się przed psem boicie, pies się na was rzuci. Dlatego, że to jest wasza niska wibracja, którą wy zdradzacie. Niska wibracja wywołuje niską wibrację w zwierzęciu. I tak to działa. Dlatego psy na Brennerze są ogólnie bardzo czujne. I mieliśmy taką sytuację, że wysiedliśmy z szynobusu, normalnie ubrani, rozgadani, weseli. I widzę, że do mojej znajomej przyskakuje dwóch jakichś tam znowu krawężników i chcą nas wylegitymować z dokumentu. <clears throat> Ona szuka po plecaku dokumentu, ręce jej się trzęsą, dlatego że z Białorusi. No każdy z was, kto <clears throat> przekraczał kiedykolwiek granicę polsko-białoruską, wie, jakie to jest ponure miejsce i jakie ponure energie tam oddziaływują. Jest to ogólnie jeden z najgorszych paszportów świata. Więc podróżowanie z takim paszportem, <laughs> słuchajcie, to jest naprawdę level hard. Ja to znam dobrze, więc rozumiem, dlaczego jej się te ręce trzęsą. Trzęsą jej się te ręce, <clears throat> ona szuka tego paszportu, nie może znaleźć w plecaku tego paszportu. Stoimy. Ja wyciągnąłem, słuchajcie, swój dowód polski osobisty i pokazuję. Wylegitymowuję się ja. Pokazuję, zagaduję do nich po włosku, mówię, jaka sytuacja. Oni patrzą na ten mój polski dowód, słuchają, co ja do nich mówię i widzę, że zmienia im się wyraz twarzy. Mówią, dobrze, dobrze, to niech ona nie szuka, to, do, to w porządku, dobrze, jedźcie, gdzie tam chcecie. Odchodzą. <clears throat> A ona cała roztrzęsiona, w ogóle w szoku, siedzi tam na, te, <laughs> na tej granicy, biegnie po papierosa, cokolwiek.
To pokazuje Wam, jak działa prawo wibracji w takich sytuacjach. Jeżeli znajdziecie się kiedykolwiek w takiej sytuacji, to pamiętajcie, że rozwiązaniem jest podniesienie Waszej wibracji na tak wysoki poziom, jak możecie i odwołanie się do instancji najwyższej, którą jesteście w stanie przeskoczyć Waszym poziomem wibracji. I to zresztą robili tamci. <laughs> Tak, y, zrobił to Paweł, <clears throat> robili inni, wy też to możecie zrobić. Dlatego poziom wibracji musicie mieć wysoki i ten poziom wibracji musicie ćwiczyć. Ostatecznie dziewczyna, słuchajcie, skończyła się jej wiza. Kilka dni przed końcem wizy dziewczyna <clears throat> wzniosła się na wyższy poziom wibracji i zamiast wracać w ten, w ten obóz koncentracyjny, pojechała gdzieś do Hiszpanii, bez niczego, słuchajcie, tak jak stała. I ona dzięki podniesieniu swojej wibracji zrobiła ten ruch, o którym mówiłem wam w filmie poprzednim. Ona wyrzuciła to wszystko, co jej ciążyło, co ją wiązało, co jej dawało tą złudną strefę komfortu i w ten sposób kupiła sobie wolność, która drogo ją kosztowała tak naprawdę, ale ona ją kupiła faktycznie. I wy też, jeżeli będziecie chcieli kiedyś tą wolność mieć, będziecie ją musieli kupić. I na tą wolność nie będzie przeceny. Dlatego pamiętajcie, że siedzenie tutaj, tam gdzie jesteście, w apatii, w bezczynności, waszej sytuacji nie poprawi. Dlatego, że w tym momencie są odbierane wam prawa i w momencie, kiedy wy nie używacie ani tego, żeby się do tej wolności wypromować, tego pchania w biegun ascezy, w biegun poniżenia się, w biegun cierpienia i nie macie wytrenowanej wibracji, to w pewnym momencie to się źle skończy. Dlatego pamiętajcie o tym, że wolność, na wolność nie ma przeceny. Będziecie musieli tą wolność sobie w pewnym momencie kupić i cena za nią będzie wysoka. Dlatego <clears throat> widzicie, kobiety tutaj, które tu przyjeżdżają, skoro one już w tej sytuacji, <laughs> słuchajcie, spieniężają to, co mają, oddają za tą wolność kobiety, to znaczy, że coś jest na rzeczy. I miejcie to na uwadze, dlatego żeby was ten syf i ten mrok tam nie zastał nieprzygotowanych.